Siemanko, z kim dzisiaj rozmawiam, z kim się widzę?
Arek Kilon, miło mi.
Arek, twoja debiutancka walka, no niestety przegrana. Wiem, że jesteś niezadowolony z werdyktu sędziowskiego.
No nie jestem, nie jestem, bo może nic nie, po, nie pokazałem za wiele, bo to tylko osiem tygodni przygotowań, ale wydaje mi się, że remis byłby sprawiedliwy, no nie? E, nie chcę tutaj oczerniać, wiesz, sędziów, sędziów, organizatorów, no ale moim zdaniem gość wygrał tylko i wyłącznie dlatego, że jedyny Anglik na, na, na całej gali i po prostu, no moim zdaniem dlatego mu dali wygrać, no nie?
Jakbyś punktował, jakbyś punktował swoje rundy, powiedz mi.
No mi się wydaje, że pierwszą, pierwszą dla mnie, drugą dla niego, trzecią na remis, no nie?
No, jako pierwszy poddałeś tą walkę na ziemię, położyłeś i tam punktowałeś.
No właśnie, wiesz, że on mi nie zadał w parterze, jak, jak mnie już e, przetoczył na tego, siadł na mnie, to nie zadał żadnego ciosu, więc e, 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 nie zadał żadnego ciosu, będąc na mnie, no nie?
Niedużo zabrakło. Możesz tak tu bardziej zbliżyć, bo mi uciekasz za kadr.
Więc e, wydaje mi się, że, no mówię, dlatego trzecia runda, trzecia runda powinna być na remis i cała walka powinna być na remis, no nie?
Czego zabrakło przy tym duszeniu?
E, przy tym duszeniu, no nie, do, nie dopiąłem tego do końca, no nie? Wiesz, w całym tym, całej tej walce to brakowało mi tlenu, no nie? No kurde, kondycję jest, naj, naj, jest wyrobić naj, najciężej. Eee, no i mówię, ja w swoim życiu trenowałem tylko osiem tygodni, no nie, sztuki walki, więc mi się nie, ja nie mam, wydaje mi się, że nie mam się czego powstydzić i e, no kurde, następna, następna już musi być. Na...
Czyli pojawi się.
No myślę, że tak, no nie, mam, mam opuścić e, kraj, ale nawet jak opuszczę kraj, to, to myślę, że jeżeli dostanę propozycję, to przylecę i, i zawalczę, no nie.
Powiedz mi, czy spodziewałeś się przy zawodniku, po tym zawodniku, że może tak zawalczyć?
Yy, właśnie, że nie. Szczerze spodziewałem się yy, mniejszego oporu z jego strony, no nie? Mniejszego oporu.
Mog- ale widziałem, że mogłeś zaobserwować, jak tutaj trenował ze swoim trenerem na boku, bo to było aktywne.
Yy, wiesz co, że nie, nie interesowało mnie to. Ja byłem fokus na, na swoje, więc nie interesowało mnie, co on tu robił na tarczach. Ja robiłem swoje, no i tak jak mówiłem wcześniej, no klatka zweryfikowała, no nie?
A to nie jest tak trochę, że trochę pewności, pewność zabiła tę, tą walkę?
To znaczy, nie, właśnie, że ja nie byłem do końca, ja nie byłem do końca pewny, że wygram, no nie?
Nie, nie byłeś? Aha.
Bo tak mi, tak mi mój, mój trener powiedział, nie bądź pewny, bo nigdy nie wiesz, co on potrafi, no nie? Więc y, ja nie wychodziłem na pewniaka, że z nim wygram. E, no wyszło jak wyszło, no nie? No szkoda trochę, no ja nie jestem zadowolony z wyniku, no ale
A jak trener, zadowolony po walce, czy
no, trener powiedział, że no, no wyszło jak wyszło, no nie, no.
wypadł z sali?
Nie jest zły na mnie, no bo, bo, bo mówi, że było dobrze, ale no wyszło jak wyszło, no nie, sędziowie, sędziowie tak, tak zdecydowali i tak jest, no nie.
Walczyłeś z zawodnikiem, którego nie znałeś. Powiedz mi, czy nie chciałbyś zawalczyć z osobą, którą znasz i chciałbyś tutaj u nas na kanale ją wyzwać do pojedynku?
Yy, nie, jeszcze nie, jeszcze nie jestem na to gotowy, no nie. Nie jestem na to gotowy.
Nie masz wrogów.
Nie mam, nie mam, póki co nie mam. Yy, no mówię, ja z, tutaj z chłopaków, no to tylko znam swojego, swojego współlokatora Matiego, więc z nim, z nim nawet, nawet Gdyby mi zaproponowali, to nie wziąłbym tej walki, no nie. Pomimo to, że, no, że się lubimy, że to jest sport.
Jak bracia Kliczko.
Tak, nie, nie wziąłbym tej walki, bo po prostu no, dla mnie jest jak braciak, nie? To jest mój braciak i z bratem nie, nie, nie zawalczyłbym, no nie.
Powiedz mi, walczyłeś w formule M M A. Czy po tej walce zauważyłeś tego zawodnika, czy zmieniłbyś formułę, czy dalej byś został przy tej M M A?
Nie, nie, zostałbym przy M M A, nie? Zostałbym przy M M A, tylko że powiem ci, że przez te osiem tygodni, e, no to ja głównie stójkę trenowałem, nie? Głównie stójkę. E, no bo widzisz, no w parterze jakoś tam sobie, wiesz, nawet jak mnie obalił, no nie, no to, to się obalił, ja go obaliłem, a on mnie przetoczył, no nie. E, to, to nie zadał żadnego ciosu, no wiedziałem, wiedziałem mniej więcej co mam, co mam robić, co mam robić, e, więc on nic nie pokazał tak naprawdę, no nie, no.
A, a nie chciałbyś rewanżu z tym zawodnikiem?
E, mógłbym chcieć, no, mógłbym chcieć, no.
Przygotowałbyś się do tego bardziej, znając już zawodnika?
Bardziej, na pewno, na pewno, no nie. Na pewno bym bardziej pracował nad, e, nad kondycją, no nie, bo jedynie tego mi brakowało, nie.
Ja uważam, że stoczyłeś świetną walkę. To była pierwsza walka i była naprawdę już pierwszą walką już podnieśliście bardzo emocje i nie masz się na co denerwować, chociaż widzę, słysząc ciebie, że odbierasz to, jestem z ciebie niezadowolony, jestem niezadowolony z werdyktu sędziów i inaczej bym zawalczył.
Tak, no jestem, jestem, jestem nie, że tylko z, właśnie z sędzią, no z siebie też nie jestem zadowolony, no bo no myślę, że mogłem pokazać więcej, no mogłem, no nie, no ale też sędziowie powinni to, mi się wydaje, sprawiedliwie by było na remis, no nie, sprawiedliwie by było.
Czy będziesz rozmawiał z organizatorami na temat tego werdyktu, czy odpuszczasz?
Nie, no nie ma sensu, bo to nic nie zmieni, no nie, a po co mam się, po co mam się z, z nimi kłócić, wiesz, jesteśmy znajomymi, znamy się, e, no po co to psuć, no nie.
Dokładnie, dokładnie.
Wiesz, jak będzie okazja, jak najbardziej mogę, mogę, mogę się z nim zrewanżować, no nie, ale wtedy to już mówię, już się bardziej przygotuję i, i będzie inna gadka, nie?
Dzięki ci bardzo za, wiwa, za wywiad i życzę powodzenia i poprawienia rekordu na jeden jeden.
Dzięki.
Dzięki bardzo.